Cześć, z tej strony Patrycja Wratny. Witam Was w kolejnym przedświątecznym odcinku mojego podcastu Westchnienia do istnienia. Zastanawiałam się, jaki temat dzisiaj Wam tutaj mogę zaproponować na tej ostatniej prostej przed świętami. Myślałam o różnych tematach, tych bardziej przyziemnych, jak i tych bardziej gór- górnolotnych. Ostatecznie padło na temat macierzyństwa. Przedstawienie w podcaście, w podcaście tematu związanego z macierzyństwem już gdzieś od dłuższego czasu chodziło mi po głowie i stwierdziłam, że przed świętami przyda się temat nieco lżejszy i momentami z przymrużeniem oka, ale jednocześnie, jak to u mnie, na pewno będziemy dotykać takich poważniejszych spraw. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym, co dało mi macierzyństwo. Mam nadzieję, że ta lista sprowokuje Was do spisania swojej własnej listy. I mam nadzieję też, że poświ- pozwoli uświadomić Wam sobie, że tak wiele zawdzięczacie i wszyscy zawdzięczamy naszym dzieciom. Zapraszam Was serdecznie do wysłuchania dzisiejszego odcinka. Cześć! Dzisiaj opowiem Wam trochę więcej o swoim macierzyństwie. Opowiem o tym, jak macierzyństwo mnie zmieniło i co mi dało. I zanim zacznę, chcę Wam powiedzieć tutaj trzy istotne rzeczy. Po pierwsze, nie uważam, że macierzyństwo jest czymś, czego musi doświadczyć każda kobieta, by móc się czuć spełnionym człowiekiem. Moje podejście, chociaż na szczęście to się zmieniało w czasie i obecnie moje podejście jest takie, że każdy z nas ma swoją osobistą ścieżkę rozwoju, która ostatecznie prowadzi nas do wzrostu. Ale to, jakie os- osoby spotykamy na naszej ścieżce, czy na tej ścieżce na przykład spotkamy dzieci, czego doświadczymy na tej drodze, to wszystko będzie unikalne dla każdego z nas. Wierzę, że wszystko w naszym życiu dzieje się po coś i po latach złoży się na większy, piękny obraz. Akurat w moim przypadku widzę jak na dłoni, jak, jak wiele zawdzięczam swoim dzieciom. Czuję, że wciąż niewiele wiem i wciąż się uczę, ale już teraz widzę, że dzieci są jednym z moich najważniejszych życiowych nauczycieli. Druga sprawa, którą chcę zaznaczyć, jest taka, że uważam, że macierzyństwo jest bardzo trudną i wymagającą drogą. Na swoim przykładzie widzę, że olbrzymi trud macierzyństwa może sprawić dwie rzeczy. Albo sprawi, że zweryfikujemy dawne poglądy i zaufamy swojej wewnętrznej sile i zaufamy, że czasami życie wie lepiej, albo zwyczajnie polegniemy. Jeśli chcecie, to przy okazji dodam, że jeśli chcecie posłuchać więcej o tym, dlaczego warto odpuścić własne widzimisię i zaufać życiu, to zachęcam Was do wysłuchania czwartego odcinka mojego podcastu, w którym właśnie o tym opowiadam. Po trzecie, sądzę, że warto sobie dać czas. Warto dać sobie czas, aby zapoznać się z całkowicie nową dla nas sytuacją, dać sobie czas na eksperymenty, a tym samym również na błądzenie i dać sobie czas, abyśmy dobrze poczuli się w nowej skórze, czyli w skórze rodzica.
Ja sama na początku swojego macierzyństwa, pewnie jak wiele kobiet, nie miałam zbyt dużego dystansu do tego, co robię. Wydawało mi się, że jestem niewystarczająco dobrą mamą, że nie mam cierpliwości, że czasami nieświadomie krzywdzę swoje własne, swoje dzieci i jeszcze wiele że. Dzisiaj, po, po tych kilku latach bycia mamą, mam do siebie większą cierpliwość, która, co ciekawe, przekłada się również na większą cierpliwość do dzieci. I tu znowu świetnie się to wpisuje w taki scenariusz, w koncepcję, według której nigdy nie możemy dać innym więcej niż sami posiadamy. I jeśli na przykład nie akceptujemy jakiejś części siebie, to nie polubimy również tej części w drugim człowieku, a już na pewno nie, nie polubimy człowieka drugiego jako takiego. Ale spokojnie, wróćmy do tego, o czym wspomniałam na początku, czyli dajmy sobie czas, aby wzrastać we własnym tempie. Wiem, że czasami mimo, że bardzo mocno się staramy, to nic nie wychodzi tak, jakbyśmy tego chcieli. Wtedy jesteśmy o krok od, od poddania się i u, od uwierzenia w, w taką iluzję bycia złym rodzicem, złym człowiekiem. Ale pamiętajmy, że nie musimy być idealni. To, co warto mieć, to dobre chęci i otwartość na zmiany. O resztę zadba samo życie. Dobrze, myślę, że teraz przyszła już pora na opowiedzenie o swojej subiektywnej liście tego, co dało mi macierzyństwo. Kolejność opisywanych zagadnień jest przypadkowa. I pamiętajcie proszę, że jesteśmy bardzo różni i mamy różne doświadczenia, dlatego Twoja lista moje, może być zupełnie inna od mojej i to jest okej. Pamiętajcie, to jest w porządku. Każdy z nas jest inny, ma inną listę priorytetów, inne potrzeby, inne możliwości i inne dzieci. No dobra, to zaczynamy. Punkt pierwszy. Macierzyństwo nauczyło mnie cenić swój czas. Ten punkt jest akurat czymś, o czym słyszę od wielu mam i tatusiów też, bo coraz częściej mówi się nie tylko o macierzyństwie, ale również o ojcowstwie, a tym samym o rodzicielstwie. W dalszej części u- używać będę takiego skrótu myślowego i mówić o macierzyństwie, ale pod tym pojęciem rozumiem zarówno bycie mamą, jak i bycie tatą. Gdy my, rodzice, rozmawiamy o naszych dzieciach, często pada stwierdzenie: nie wiem, co ja robiłam, robiłem wcześniej z wolnym czasem. I gdybym wtedy miał tą wiedzę, którą mam dzisiaj, to pewnie zupełnie inaczej spożytkowałbym dany mi czas. Gdy na świecie pojawiają się dzieci, nagle okazuje się, że zwykłe wyjście do toalety albo zjedzenie ciepłego obiadu stanowi duże wyzwanie. I sama pamiętam taki moment, gdy na świecie pojawiły się, pojawiały się kolejno nasze dzieci, mamy ich troje, to zawsze chciały jeść dokładnie wtedy, kiedy chciałam wziąć prysznic i budziły się w momencie, gdy stawiałam na stole ciepły posiłek. I uwierzcie mi, czasami wręcz zastanawiałam się, czy kiedykolwiek będzie mi dane jeszcze w spokoju załatwić te najpotrzebniejsze sprawy i zjeść ten ciepły posiłek. Jak się okazało, było mi to dane i jest mi to dane, a czas, kiedy dzieci były malutkie i zależne tylko ode mnie, minął szybciej niż myślałam. Chociaż na początku każdemu rodzicowi, który dopiero zaczyna, ten czas się bardzo dłuży. I mimo że nasze dzieci wyrosły już z pieluszek, przestałam je karmić piersią i cała trójka potrafi się ze sobą świetnie bawić i kłócić przy okazji też, to swój czas cenię bardziej niż kiedykolwiek wcześniej.
Dzisiaj staram się ustalać swoje priorytety i nie tracić czasu na głupoty. Owszem, uważam, że czasami warto zwyczajnie nic nie robić, ale warto również uświadomić sobie, na co tak naprawdę przeznaczamy nasz czas i zadać sobie pytanie, czy rzeczywiście takie, a nie inne ulokowanie tego wolnego czasu powoduje, że jesteśmy zdrowsi i szczęśliwsi. Po prostu warto robić świadomie te rzeczy. Widzę, że dzisiaj to, że dzisiaj to czas jest na moich usługach, a nie ja na jego. I nie oznacza to wcale, że nigdy nie żałuję tego, w jaki sposób spędziłam poranek, czy, czy nie wiem, jak spożytkowałam wieczór, który, kiedy już dzieci spały, tak, i mogłam spokojnie coś zrobić. Ale nawet jeśli zdarzy się taka sytuacja, to potrafię z tego wyciągnąć jakieś wnioski na przyszłość i przede wszystkim właśnie mam większą świadomość tego, co się dzieje, bo tylko wtedy mogę zareagować na tą sytuację i ją zmieniać w przyszłości. I myślę, że ten punkt, ten pierwszy punkt na tej liście bardzo mocno, mocno wiąże się z in, kilkoma innymi, więc pora przejść do kolejnych punktów. Punkt drugi. Macierzyństwo pokazało mi, że mogę dużo więcej niż mi się wydaje. Tak, macierzyństwo pokazało mi bardziej niż cokolwiek innego, że zawsze można przesunąć horyzont, miejsce, gdzie widzimy koniec naszych możliwości, zarówno tych fizycznych, jak i psychicznych. I gdyby ktoś mi dziesięć lat temu powiedział, że będę zajmować się dwójką malutkich dzieci, przerwa, dodam, że przerwa między pierwszym a drugim dzieckiem to u nas rok i cztery miesiące, to zaśmiałabym mu się w twarz. Tylko ja wiem, ile energii mnie to kosztowało. Oczywiście wiedzą to również mamy w podobnej sytuacji albo nawet bardziej wymagającej sytuacji od mojej. Wiem, co to znaczy przygotowywać jedzenie małemu dziecku, podczas gdy chce ci się wymiotować, gdy tylko otworzysz lodówkę, bo właśnie jesteś w drugiej ciąży. Wiem, co to znaczy karmić małe dziecko, gdy twoje starsze dziecko wciąż uczy się chodzić i właśnie upada, a ty nie masz trzeciej ręki, żeby je złapać i uchronić przed zderzeniem ze stolikiem. Wiem, co to znaczy wstawać do dziecka w nocy, gdy sama opadasz z sił po całym dniu pracy, będąc w kolejnej, w kolejnej ciąży. Wiem, co to znaczy pokonywać wielkie zaspy, jadąc wózkiem podwójnym przez nieodśnieżone chodniki. Tak, wiem, dzisiaj to rzadkość, ale ja miałam taką przyjemność. Wiem, co to znaczy rodzić naturalnie, niespełna półtora roku po cesarskim cięciu. I dla tych, którzy zastanawiają się, czy to jest możliwe, są może w podobnej sytuacji, mówię, że jest to możliwe. Oczywiście pewnie nie w każdym przypadku, ale tak było przynajmniej w moim przypadku, że pierwsze dziecko urodziło się przez cesarskie cięcie, a dwójka następnych już siłami natury. Wiem, co to znaczy zajmować się dwójką, dwójką maluchów, gotować im od A do Z zupki i wszystkie posiłki, sadzać ich na nocnik, bo co chwila sadzać ich na ten nocnik, bo używane pieluchy wielorazowe przemakają dużo szybciej niż te jednorazowe, a do tego ogarniać dom, zakupy, sprzątanie, porządki i jeszcze znajdować siły i czas na, na chwilę dla siebie, na chwilę dla męża.
Wiem, co to znaczy zajmować się trójką maluchów, składać kilkanaście razy wózek, który wozisz ze sobą w bagażniku i którego musisz użyć, bo twoje najmłodsze dziecko właśnie śpi, a musisz odebrać z przedszkola dwójkę starszych. Tak, wiem to wszystko. Być może dzisiaj niektóre rzeczy zrobiłabym inaczej niż wtedy. Wiem też, że wiele kobiet ma dużo więcej dzieci i znacznie więcej obowiązków i po prostu chylę czoła przed ich wewnętrzną siłą i umiejętnością zarządzania sobą w czasie i uważam, że to jest niezwykły wyczyn mieć kilkoro dzieci i ogarniać tą codzienność. Ale ja też staram się być dumna z siebie, z tego, że dałam radę. Czuję, że wszystkie moje doświadczenia mnie jako początkującej mamy budowały krok po kroku, dzień po dniu, miesiąc po miesiącu, rok po roku moją siłę, moją determinację, moją motywację i moje umiejętności. Dzisiaj mam większą wyrozumiałość do tych w ogóle wszystkich momentów, w których coś mi nie wyszło, w których dałam ciała, chociaż kiedyś no, było inaczej. Z perspektywy czasu wiem, że wszystko to było mi potrzebne do tego, aby pokonywać kolejne ograniczenia i dojrzewać jako człowiek. I teraz czuję, że o ile kiedyś, kiedy dzieci były małe, ten czas często polegał na tym, aby potrafić wykrzesać z siebie energię do działania, to dzisiaj, kiedy dzieci są nieco starsze, ale wciąż są małe, bo mają niecałe dziewięć lat, siedem i pół roku oraz trzy lata, to dzisiaj moje wysiłki wiążą się bardziej z pokonywaniem ograniczeń, które są w mojej głowie i z umiejętnością bycia dobrym przykładem dla dzieci. Dzisiaj widzę, że macierzyństwo to po prostu niekończąca się przygoda, która będzie trwać przez resztę mojego życia i nigdy nie będzie miała końca. No dobrze, i teraz myślę, że jest pora, żeby przejść do punktu trzeciego. Punkt trzeci brzmi, że macierzyństwo oduczyło mnie myślenia wyłącznie o sobie. I przyznaję, że czasami zastanawiam się, kim byłabym dzisiaj, gdybym nie miała dzieci. Nie mam pojęcia i nawet nie chcę tego wiedzieć. Czy dalej bym pracowała w jakiejś korporacji, dobrze zarabiając, dużo się denerwując i wydając większość zarobionych pieniędzy na własne przyjemności? Jak wyglądałyby moje relacje z mężem? Gdzie bym mieszkała? Co robiła? I jaki miała stosunek do innych ludzi, do świata? Tego nie wiem. Myślę, że prawdopodobnie i tak prędzej czy później w moim życiu pojawiłoby się coś, co zepchnęłoby mnie nieoczekiwanie z obranej ścieżki. Ale dzisiaj naprawdę czuję wdzięczność na myśl o tym, że dzieci pojawiły się w moim życiu, w życiu mojego męża, w naszym życiu jako małżeństwa. Bo dzieci przekierowały moją uwagę z myślenia w większości o sobie na myślenie o tej małej istocie, która potrzebuje opieki, aby wyrosnąć na zdrowego, na szczęśliwego dorosłego oraz na myślenie w kategoriach dobra wspólnego całej naszej rodziny. Czyli moje myślenie w kategoriach ja i moje potrzeby zostało zastąpione myśleniem w kategoriach ty i twoje potrzeby oraz my i nasza rodzina i jej potrzeby. I myślę, że z każdym rokiem ta idea stopniowo się rozszerza i pomału zmienia się na myślenie my i nasza społeczność. Jednym słowem, moje egoistyczne pobudki rozpływają się i zastępują Zastępują miejsca czemuś większego, większemu niż ja sama, ja i mój komfort. I ważne jest to, żeby nie pomylić tego z brakiem dbania o siebie i swoje potrzeby. Takie podejście jest pójście jakby w drugą skrajność i tu żadna skrajność nie będzie dobra. Nie chodzi wcale o to, aby myśleć wyłącznie o sobie albo odwrotnie, myśleć wyłącznie o innych. Tak jak wszędzie, tak i tu jest potrzebna równowaga, zdrowe podejście do tego tematu. I coraz bliższe jest mi stwierdzenie, które mówi, że aby dobrze zatroszczyć się o innych, trzeba najpierw zatroszczyć się o siebie. Studnia bez wody nikogo nie zaspokoi. Jeśli nie będziemy mieć w sobie życia, nie będziemy w stanie ożywiać innych. I zatroszczenie się dlatego o siebie, o tę najważniejszą część nas, która jest w stanie dawać życie i roztaczać je dookoła, to jest ważne zadanie, od którego powinniśmy zacząć. I myślę, myśląc o tym roztaczaniu życia, dawaniu życia, nie myślę tylko o rodzeniu dzieci. Więcej w ogóle o tej koncepcji opowiadam w szóstym odcinku mojego podcastu, więc jeśli macie ochotę posłuchać więcej o tym, to zapraszam Was serdecznie właśnie do, do tego odcinka. Oczywiście potrzebujemy zadbać również o te podstawowe potrzeby, takie jak potrzeba jedzenia, czy potrzeba picia, ubrania, schronienia się. A je, ale jeśli ten zestaw przesłania nam całą resztę i dążymy do posiadania więcej tylko w tych obszarach takich bardzo e, materialnych, to nigdy według mnie nie zostaniemy zaspokojeni. I dzieje się tak według mnie z dwóch powodów. Po pierwsze, potrzeby materialne rosną coraz bardziej i, i tutaj apetyt rośnie w miarę jedzenia. Zawsze można mieć więcej ubrań, coraz piękniejsze mieszkanie czy dom. Po drugie, w każdym z nas jest ogromne pragnienia, pragnienie bycia akceptowanym i kochanym. I tylko wydaje nam się, że te materialne rzeczy, o które się tak staramy, wydaje nam się, że są one w stanie zaspokoić to pragnienie, ale jest to iluzją. I w konsekwencji, posiadając coraz więcej, ale nie znajdując zaspokojenia tej głębokiej, prawdziwej potrzeby, możemy czuć się coraz bardziej nieszczęśliwi. Nasze myślenie wtedy może sprowadzić się do tego, że myślimy w ten sposób, że jak to, przecież mam tak dużo, powinnam, powinienem czuć się szczęśliwy, a czuję się coraz bardziej nieszczęśliwy. To chyba coś ze mną jest nie tak i ta pętla na naszej szyi zaciska się coraz mocniej. I dodam tutaj tylko, że wcale to nie oznacza, że, na, że pieniądze są czymś złym. Pieniądze mogą służyć naprawdę dobrym celom i warto je mieć. Problemem staje się to, gdy pieniądze przesłaniają, no, przesłaniają nam całą resztę i służą temu, żeby je mieć i pomnażać. A ludzie, te, temat dbania o innych jest zepchnięty na dalszy plan. Problem pojawia się właśnie wtedy, gdy, kiedy pieniądze stają się celem samym w sobie, a nie środkiem do, re, do realizacji dobrych celów. I naprawdę wciąż czuję, że niewiele wiem i nie mam wcale pewności, czy mam rację, ale po prostu staram się prowadzić uważną obserwację i dzielę się właśnie tymi obserwacjami z wami, słuchaczami. Teraz przechodzimy do punktu czwartego, który brzmi, że macierzyństwo nauczyło mnie wcześniejszego wstawania. I przyznaję od razu, że zawsze myślałam, że jestem typową sową, czyli osobą, która lubi pracować wieczorem, ale niekoniecznie wcześnie wstaje.
I żyłam tym złudzeniem bardzo długo, przez wiele lat i przez wiele lat akceptowałam to, że zarywam noce, a potem długo śpię i oczywiście w-, śpię wtedy, kiedy mogę. Do czasu, aż na świecie pojawiły się dzieci. Jak wiadomo, dzieci wstają o różnych porach, a te bardzo małe dzieci nie zważają na to, czy jest dzień, czy jest noc, czy jest już ludzka pora na wstawanie, czy może blady świt. I tak oto, chcąc nie chcąc, zobaczyłam, że ja wcale nie jestem sową. Ani nie jestem sową, ani nie jestem skowronkiem, ani żadnym innym ptakiem. Po prostu jestem człowiekiem, który potrzebuje regularnego snu. Zauważyłam także, że jeśli chcę mieć siłę w ciągu dnia na to, by móc sprostać obowiązkom, potrzebuję odpowiednio wcześniej się położyć, tym bardziej, że nigdy nie wiem, kiedy obudzą się dzieci. Zauważyłam także, że gdy za późno zjem kolację i za bardzo się najem, to mój sen jest gorszej jakości. I nie ma tu miejsca na przyklejanie sobie etykietek sowa czy skowronek. Po prostu jestem ja, moja potrzeba snu i konsekwencje moich decyzji. I z jednej strony to ulga móc się zorientować, że to ja mam wpływ na większość rzeczy, które do tej pory uznawałam za taką swoją urodę, ale to także duża odpowiedzialność, bo nagle człowiek orientuje się, że to on pociąga za sznurki i decyduje o jakości swojego życia. I dzisiaj mogę Wam powiedzieć, że zdecydowanie bardziej wolę położyć się wcześniej spać i wcześniej wstać. Sprawdziłam, że rano moja głowa jest bardziej wypoczęta, a moja energia i kreatywność są na wysokim poziomie. Niestety, jeszcze nie mogę powiedzieć, że zawsze praktykuję ten sposób. Spory wpływ na rytm w ogóle mojego życia mają dzieci. Dopóki na przykład spały z nami w łóżku, bo na przykład je karmiłam albo przychodziły do nas w nocy, ciężko mi było wstać wcześniej, bo wiedziałam, że jak ja wstanę, to prawdopodobnie i one się obudzą, a przecież nie o to mi chodziło. Ostatnio nasze dzieci do, też chodzą dosyć późno spać i długo zasypiają, dlatego my z mężem też czujemy, że chcemy mieć chwilę dla siebie, gdy dzieci już spokojnie zasną w swoich łóżkach, a w domu zacznie być tak przyjemnie cicho. I to też jakby nie ułatwia tego zadania, żeby wcześniej się położyć. Ale myślę, że spokojnie mogłabym jednak położyć się wcześniej spać i po prostu wcześniej wstać i wtedy rano mieć tę chwilę dla siebie. I kilkukrotnie, powiem Wam, że kilkukrotnie próbowałam tej metody i uważam, że jest ona naprawdę świetna. I myślę, że właśnie w tym nadchodzącym roku będę pracować nad zmianą tego nawyku. No właśnie, wiele rzeczy opiera się na uświadamianiu sobie naszych nawyków i pracą, pracy nad ich zmianą. Oczywiście nad korzystną zmianą. I pamiętajcie, możemy podejść do takiej zmiany z większą łagodnością i cierpliwością. Ja już staram się nie rwać włosów na głowie, gdy mi, gdy mi nie wyjdzie mój plan, ale zastanawiam się, jak go usprawnić. Przechodzimy do piątego punktu na mojej liście. Macierzyństwo dało mi wiele powodów do radości. Tak, macierzyństwo uważam za jedną z takich przygód, których się nie zapomina. To jak najbardziej wciągająca książka, czy najlepszy film akcji. Nigdy nie wiesz, co się wydarzy tuż za rogiem. Gdy już nawet sobie wszystko dokładnie poukładasz w głowie i na prawdziwo, jak to mówią moje dzieci, mówiły kiedyś, bo już wyrosły z tego, to nagle jest surprise, niespodzianka i wszystkie plany biorą w łeb.
I można się z tego powodu bardzo denerwować, bo przecież miało być inaczej. Albo można nauczyć się dystansu i po prostu zacząć się śmiać. Nauczyć się śmiania z siebie, do siebie i do życia. Ale to już jest naprawdę wyższa szkoła jazdy, nauczenie się tego, żeby nie brać wszystkiego tak na serio. Koniec końców to przecież tylko życie. Najbardziej liczy się to, że staramy się najlepiej jak potrafimy w danej chwili. No i dobra zabawa. Oczywiście taka dobra zabawa rozumiana w dobry sposób, nie jako brak odpowiedzialności za życie własne i cudze, ale, jako trak- ale jak traktowanie życia jak dobrą sztukę komediową, w której my jesteśmy jednymi z aktorów. To tak mówiąc yy, z przymrużeniem oka. Ale zanim się tego nauczymy, możemy czerpać na co dzień tak wiele powodów do uśmiechu, gdy mamy dzieci. Już sam uśmiech dziecka wynagradza nam każdy trud, a śmianie się we dwoje smakuje podwójnie dobrze. Ja dodatkowo znajduję w macierzyństwie również kilka innych powodów do uśmiechu, na przykład gdy moje dzieci coś mi narysują, a co więcej opatrzą to jakąś dedykacją z wyznaniami miłości. Cieszę się, gdy widzę, jak nasze dzieci dorastają, jak się zmieniają, jak stają się coraz bardziej świadomymi siebie i świata ludźmi. Jak coraz ciekawsze jakieś historie opowiadają, jak czasami rozmawiają jak mały dorosły z nami. Śmieję się, gdy zdarzają nam się jakieś zabawne sytuacje. Oczywiście nie pamiętam teraz w żadnej z takich sytuacji, ale jest ich cała masa, po prostu wystarczy je dostrzec. I ostatnio przyznaję, że coraz częściej śmieję się w duchu sama do siebie, z samej siebie, z tego, że się denerwuję, denerwuję na przykład, gdy dzieci nie chcą zasnąć, z tego, że sobie coś zaplanowałam i plany zostały pokrzyżowane przez albo tak naprawdę dzięki naszym dzieciom. Sztuka śmiania się ze wszystkiego to bardzo trudna lekcja, zwłaszcza dla takiej nieco pesymistycznej dotąd osoby, jaką jestem ja, jaką byłam ja. I też uczę się tej sztuki. Ale jeśli macie ochotę, jeśli macie, czujecie, że macie taką potrzebę, ale aby właśnie nauczyć się większego dystansu i umiejętności śmiania się z życia, z tego, co się Wam przytrafia, to zachęcam Was gorąco do tego, abyście chociaż spróbowali, bo to uważam, że jest świetna metoda często też na, taki, na redukowanie stresu, który jest wszechobecny w naszym życiu. I teraz myślę, że możemy przejść do kolejnego punktu, który brzmi: macierzyństwo dało mi wiele powodów do zmartwień. Żeby nie było tak różowo, macierzyństwo to nie tylko blaski, ale również cienie. Myślę, że w idealnej sytuacji bylibyśmy w stanie czerpać to, co najlepsze z każdej sytuacji, bo te trudne też nas uczą wielu rzeczy. Ale jako ludzie, a już jako, szczególnie jako kobiety, przepraszam, tutaj nie chcę też jakby nas stygmatyzować, ale tak to trochę jest z nami kobietami, że mamy tendencję do martwienia się. Jest to martwienie się, które czasami przeobraża się w ciągłe zamartwianie się. Czy ten kaszel to już nie zapalenie płuc, tak? Zadajmy sobie takie pytanie. Albo czy dziecko na pewno oddycha, bo coś długo śpi. Czy ta krzywo stawiana nóżka to coś poważnego, czy trzeba to skonsultować z lekarzem.
Czy ten ząb powinien tak rosnąć? Czy takie, a nie inne zachowanie to coś normalnego? Czy dziecko będzie bezpieczne, jeśli na coś mu nie po- pozwolę albo czegoś mu zabronię? Czy jestem dobrą mamą, skoro moje dzieci robią to i to? Ta lista może naprawdę nie mieć końca. I przyznaję, że też jestem jedną z tych osób, które lubią się wszystkim przejmować. Czasami chciałabym spojrzeć na wszystko okiem po prostu faceta, mężczyzny. Żyje? Jeśli tak, to jest dobrze. Ale jak to zrobić, gdy my kobiety tak wszystko skrupulatnie analizujemy? A ja już w ogóle mam, czuję, że mam do tego jakiś wielki talent. Jak to zrobić, gdy tak szybko wyłapujemy nawet te delikatne sygnały? Na, ciężko to zrobić, bo mamy też taką bujną wyobraźnię. Wiele rzeczy sobie dopowiadamy, rzeczy, których, które nawet się nie wydarzyły i być może które się nigdy nie wydarzą. I naprawdę czuję, że chcę się tego oduczyć, bo dalej, myślę, że dalej sporo się martwię, ale staram się właśnie to zmienić. I niewątpliwie posiadanie dzieci rozszerza na tą naszą potencjalną listę zmartwień, ale jednocześnie właśnie nas może uczyć tego dystansu, o którym mówiłam we wcześniejszym punkcie, więc może to też jest pewne remedium na to, na ten problem. No właśnie, jeszcze dodam tylko, że taką trudną sytuacją jest w to, że yy, trudna sytuacja jest wtedy, kiedy my nie dość, że się zamartwiamy czymś, to jeszcze dodatkowo się obwiniamy w sytuacji, gdy coś złego dzieje się dziecku, czy coś w ogóle złego się wydarzy. Im dłużej o tym myślę, tym bardziej też dostrzegam jeszcze jedną rzecz, że my jako ludzie mamy tendencję do odwlekania rzeczy w czasie. Czyli my myślimy sobie, jeszcze zdążę się z dzieckiem pobawić, jeszcze zdążę je przytulić, jeszcze zdążę spędzić z nim czas. I piekielnie, tak gdzieś wewnątrz, mm, podskórnie bardzo boimy się tego, że może kiedyś przyjść ktoś, coś i tak brutalnie przeciąć ten, tę nić. Boimy się tego, że nagle coś się wydarzy. Każdy pewnie ma swoją, swoją prywatną listę takich potencjalnych tragedii, a my z- zostaniemy z niedokończoną listą rzeczy do zrobienia. I nawet nie musi to być coś złego. Nasze dziecko może zwyczajnie dorosnąć i nie będzie chciało się już z nami bawić, e, tak jak kiedyś i nie będzie się chciało do nas przytulać, będzie uważało, że jest to obciach. A my zostaniemy z takim sercem przeciętym na pół i będziemy się obwiniać jeszcze bardziej. Dlaczego wcześniej tego nie zrobiłam? Na co czekałam? I tak dalej. Dlatego jest jedna rada według mnie. Jeśli chcemy coś zrobić, to zróbmy to teraz. Tylko na to, co jest teraz, mamy wpływ i tylko to wiemy na pewno. Ostatni punkt na mojej dzisiejszej liście jest taki. Macierzyństwo uczy mnie tego, jak kochać. I myślę, że ten punkt, ten punkt mógłby stanowić podsumowanie wszystkich pozostałych punktów na mojej liście. Brzmi on może górnolotnie, ale w praktyce sprowadza się do jednego. Macierzyństwo uczy mnie bycia lepszym człowiekiem. I to nie jest tak, że urodziłam dzieci, wszystkiego się nauczyłam i już teraz wszystko wiem. Celowo użyłam określenia uczy mnie. Jest to proces ciągły, a czynność jest wciąż niedokonana. I macierzyństwo krok po kroku odziera mnie ze złudzeń, z chęci robienia tego, co mi się wydaje i co jest nastawione na moją wygodę. Owszem, dbam o, na ile mogę i potrafię o swój komfort, zarówno ten rozumiany dosłownie, jak i psychiczny chociażby, bo wiem, że wtedy mogę lepiej zadbać o innych i, i dać z siebie to, co jest we mnie najlepszego. O tym już wspomnieliśmy. I mimo że kiedyś na siłę próbowałam utrzymać w mocy własne cele, to odkąd odpuściłam, dzieją się niezwykłe rzeczy. I wcale tu nie chodzi o jakieś spektakularne zmiany widziane gołym okiem, widziane przez innych. Bardziej chodzi o takie małe zmiany, które się dzieją wewnątrz mnie. Kiedyś wydawało mi się, że skoro są one niewidoczne gołym okiem, że nie mogę się pochwalić przed innymi, że one w ogóle zaszły, to uważałam, że te zmiany są bez znaczenia, bez większego znaczenia. Ale dzisiaj uczę się coraz bardziej doceniać ich rolę, tych, rolę tych właśnie małych zmian, które na początku są niedostrzegalne dla naszego oka, nawet dla nas są niedostrzegalne, dla nas głównych zainteresowanych, ale później widzimy, że one się składają na jakąś dużą zmianę w naszym życiu. Tę pracę mogłabym porównać do tego, jak rośnie drzewo czy roślina. Najpierw jest ziarenko, potem mała, niepozornie wy- wyglądająca roślinka, która pomału wypuszcza korzenie i staje się silnym drzewem. Wreszcie widać pierwsze pąki, które pomału się rozwijają, aż, wresz- aż wreszcie pokazują piękno, które ma kwiat. I kiedy już się wydaje, że to koniec, a kwiat usycha, nagle oczom ukazuje się zalążek owoców. Słońce ogrzewa drzewo, ogrzewa ten, ten mały owoc, który tam jest. Silne korzenie pozwalają drzewu czerpać to, czego potrzebuje, aby rosnąć, aż wreszcie owoce rosną jeszcze bardziej, dojrzewają i na koniec kuszą swoim słodkim smakiem. I wydaje się to być piękną przemianą i jest to piękną przemianą, ale pamiętajmy, że za, razem z nimi idą kolejne rzeczy, bo jednak ta zmiana nieuchronnie prowadzi do tego, że jabłko spada z drzewa i pod nim się rozkłada albo zostaje przez nas zjedzone, dając życiodajny nawóz kolejnym owocom, czy chociażby naszemu życiu. Jest to, uważam, piękna metafora naszego życia. Pokazuje ona piękno i moc w najczystszej postaci, ale również to, że wszystko przemija, że wszystko się przeobraża. Dlatego jeszcze raz sprowadzamy to wszystko do tego, że to, co nam pozostaje, to cieszyć się tym, co mamy teraz i nie czekanie na to, co będzie za miesiąc, za rok czy za dwadzieścia lat. I tak podsumowując to wszystko, czuję, że każdego dnia odbieram od moich dzieci cenne i jednocześnie bardzo trudne lekcje. Czasami czuję się wspaniale, dzieci pięknie się bawią, są rozkoszne, słodkie, a innym razem po prostu wszystkiego mi się odechciewa, dzieci szaleją, a ja, nie ch- a ja po prostu chcę, żeby ten dzień się już skończył. Czasami chciałabym, aby dzieci już były duże i w pełni samodzielne, by zaraz jednak potem stwierdzić, że nie, jeszcze chcę, aby chcę przez chwilę móc podtrzymać w, w swojej dłoni ich malutkie rączki, chcę jeszcze przytulić je bardzo mocno, dopóki tego chcą i potrzebują. Chcę powiedzieć kocham cię i po raz setny może już przeczytać tę samą bajkę. I chociaż różnie to bywa, nie jest zawsze tak cukierkowo i anielsko, tak słodko, to coraz częściej próbuję doceniać daną chwilę, dany moment, cieszyć się tym, że po prostu on jest.
I coraz częściej czuję ogromną wdzięczność z tego powodu, że nasze dzieci są, że wybrały sobie nas na swoich rodziców i że tak wiele nas uczą. Mimo że jest to tak cholernie trudna i wymagająca lekcja, to, to macierzyństwo, to ojcostwo, to rodzicielstwo. Jak się okazuje, moja lista jest tak długa, bo jeszcze tutaj chcę Wam powiedzieć o wielu rzeczach, że nie uda mi się dzisiaj wszystkiego opowiedzieć w jednym odcinku, dlatego kolejnymi punktami pozwólcie, że podzielę się z Wami przy innej okazji. Tymczasem na koniec chciałabym Was bardzo ciepło pozdrowić, życząc każdemu z osobna radosnych i pięknych świąt. I pamiętajcie o tym, aby cieszyć się chwilą, która jest, nawet jeśli nie zawsze wszystko jest takie, jak to sobie zaplanowaliście. Niech w Waszych sercach narodzi się miłość, wdzięczność i radość. A jeśli macie dzieci, to koniecznie przytulcie je mocno, spędźcie z nimi trochę czasu. Ja też postaram się wykonać ten plan, obiecuję. Trzymajcie się bardzo ciepło i do usłyszenia w następnym odcinku.